Jak chcesz zrobić komuś dobry dowcip, komuś, kto nie czytał jeszcze Biblii albo zna ją tak, wiecie, ledwo, ledwo, to powiedz mu, żeby sobie otworzył księgę Habakuka. <laughs> Bo to brzmi jak jakiś egzotyczny, nie wiem, czarodziej. Więc dzisiaj rzeczywiście księga Habakuka i Sofoniasza to są kolejni prorocy mniejsi, tak zwani. I powtarza się tutaj motyw, który już tutaj ostatnio przywoływałem, motyw sądu nad Izraelem i nad narodami, które są Izraelowi wrogiem. Ja od razu zaznaczam, bo wielu ludzi to bierze dosłownie. <laughs> Ja mówię o księgach biblijnych, historycznych. Ich kontekst to jest czas wygnania babilońskiego albo wygnania północnego królestwa przez Asyrię. I oczywiście można i trzeba brać analogię tych proroctw do dzisiejszej sytuacji, ale adresatem wtedy nie będzie Izrael taki jak wtedy, ale raczej lud Boży ogólnie, a więc zgromadzenie pańskie, a więc coś, co znamy pod nazwą Kościół. Kościół powszechny, czyli nie mówię o katolikach, ale Kościół jako ciało Chrystusa, zgromadzenie, które w imieniu Jezusa się spotyka i jest żywą tkanką, tak? Oni mogą brać to, chociażby jak słynny werset z Habakuka 2,4, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Co to znaczy? To znaczy, że treścią jego życia, tym, co pobudza go do działań, tym, co jest taką żywotną częścią jego myślenia, jego motywacji, jego czynów, jego słów, będzie to, czego się spodziewa, czego jeszcze nie widzi. To, czego jest pewien, chociaż jest to umiejscowione w przyszłości. To oznacza właśnie, że sprawiedliwy będzie żyć z wiary. Sprawiedliwy, bo spodziewa się przyjścia swojego Pana albo ratunku, który nadejdzie ze strony Boga. I Sofoniasz mówi, że niektórzy będą spoczywać na swoich drożdżach, to taki śmieszny idiom hebrajski, i mówią: Bóg, Jahwe, nie zrobi nic, ani dobrze, ani źle. To jest dokładnie to, co słyszymy dzisiaj w świecie. To, co ja czytam w komentarzach nieraz pod swoimi rolkami. Ale sprawiedliwy będzie żyć z wiary. Pan szuka tych, którzy tęsknią za zgromadzeniami świętych. Pan szuka tych, którzy będą się radować, cieszyć obecnością Jego samego. To spoczywanie na swoich drożdżach to jest coś wprost przeciwnego. To jest to, co Jezus nazywa upijaniem się i biciem współsług. Ale to równie dobrze może być przeglądanie Facebooka, to co ja czasem robię. Jaskrawy kontrast między człowiekiem, który spodziewa się Bożych rzeczy i dla nich i ze względu na nie żyje, tak codziennie żyje, a człowiekiem, który <laughs> albo wprost ignoruje Boga, albo uważa, że to nie jest takie ważne. I po prostu przewija swoje całe życie, nie wierząc w nic, niczego się nie spodziewając.